Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Olympique'em Lyon. E, oczywiście na wstępie proszę Was o zostawienie lajka, suba, e, dzwoneczka, a my dokończymy okienko transferowe. Zobaczymy, czy coś się tu jeszcze wydarzy. Jestem nieco zdziwiony, że e, nie ma ofert za nasze gwiazdy. Szkoda, że tego Okafora nie udało się ściągnąć. Kusi mnie ten Olise. Kusi mnie bardzo, żeby go prowadzić. Tak spróbujemy wyczuć na dziesięć milionów. Zmarnowali czas, czyli jest trochę więcej wart. <clears throat> Może spróbujemy tego Hugo Enkitę wyciągnąć. Zobaczymy, co z tego będzie. Ten akceptuje kontrakt. Adliego nam chcą kupić? Nie, nie, nie. My go nie sprzedamy. Niestety nie uda się Hugo ściągnąć. Szkoda. Nuri gotowy do zmiany pozycji. To dobrze. Fajnie jakby tą pracowitość w obronie sobie poprawił. Jeszcze raz spróbujemy. Zobaczymy, czy tym razem wygramy. Wygrywamy pewnie. <clears throat> dwa do zera. Najmocniejszym składem. No aktualnie liderujemy w lidze, co mnie całkiem cieszy. Ale teraz mecz z Niceą bardzo ciężki. I wyjdziemy najmocniejszym składem. Remisujemy. Pierwsza strata punktów ligowa w tym sezonie. Ale z mocnym rywalem. Z mocnym rywalem. Myślę, że sobie stworzymy ten drugi skład, żeby co chwilę nie mieszać. Moukoko, Adli, Ait-Nouri, Kafor, Gaju, Hansen niech se będzie. Wytyczne te same. Ciebie byłoby tylko fajnie tu widzieć. Franka też. Może ciebie. I to tyle. To będzie nasz rezerwowy skład. Niech oni się tu teraz na treningach lekko tam przygotują. No i wyjdziemy naszym rezerwowym składem na ten mecz ze Sportingiem. Remis dwa dwa Adli z dubletem. Adli lubi te rozgrywki. Adli lubi rozgrywki. Czeka nas wyjazd. W tym wyjeździe będziemy musieli zagrać rezerwami.
Bo będzie nas czekał mecz z... Ile on jest wart? szesnaście, ojoj. Ale przestrzeliłem. Szkoda, bo to by było fajne wzmocnienie. Przydałby się nam. Ale... Ale za chwilę się nim zainteresujemy później. No tu najmocniejszy skład idzie. jeden jeden, drugi mecz z rzędu, tracimy punkty w lidze. P S G nas raczej już prześcignie. Tak jest, nawet więcej klubów nas prześcigło. Szkoda tej straty punktów, ale to jest też trzeci nasz remis z rzędu. Nieco niefajnie. Fajnie by było tym razem się przełamać. Wygrywamy dwa jeden, Adli Blas z golami. Wygrywamy. I fajnie. Teraz czeka nas mecz z P S G. Mecz z P S G, który tym razem sobie przesymulujemy. Zobaczymy, czy uda się go zremisować. dwa dwa. Mbappe, Neymar z golami, Ademi i Thuram dla nas z bramkami i remisujemy z, z P S G. Jest to dobry wynik dla nas, bo P S G nam nie odskakuje i mamy cały czas szansę tutaj na ich dogonienie. Tutaj, tak jak mówi pan Dubonis, zagrają rezerwowi. Remis dwa dwa. Szkoda, że ten Gabriel Jesus jest skrzydłowym. Ciebie nie potrzebujemy, ciebie bym powołał. O, ty, ale szybki jesteś. No, masz trzydzieści lat, nieco jesteś mi tu niepotrzebny. Chciałbym nieco młodszych piłkarzy. Rodrigo chętnie powołam. Gabriel dostanie powołanie. Yy, Olympique Marsylia nas tam wyprzedził, widziałem. Ale to nic. Ważne jest teraz wygranie i zbieranie punktów po prostu. Liczymy na zwycięstwo na ciężkim terenie cztery do jednego. Moukoko, Oar, Kamena. Po prostu Sulemana i Fivery. Fivery? Nie wiem, jak się wymawia to nazwisko francuskie. Mecze towarzyskie. Nas tutaj szybko może też sobie dwójeczkę zrobimy, żeby nie mieszać ciągle. Unia, Paqueta, Rodrigo, tutaj Rafinha, Carlos, Gabriel, Royal, Alisson, Guimaraes i brakuje nam jednego gościa? Brakuje nam. Więc będzie to Paqueta. A tutaj Bobby Firmino. Gabi ławeczkę. To tyle. Taki skład wyjdzie na te mecze towarzyskie, żeby się nam pokazali. Z U S A wychodzi rezerwowy skład. Wygrywają pewnie dwa do zera. Vini wszedł na końcówkę za Rafinhę. No i dał podwyższenie dwa do zera. Teraz czeka nas mecz jeszcze z Chinami. No z Chinami również rezerwowy skład wychodzi. I przegrywamy z Chinami jednak tym razem. A to ciekawe. Na razie ze zmiennym szczęściem w reprezentacji Brazylii, ale tam szukamy jeszcze odpowiedniego zestawu z Stade Rennais. Udaje nam się wygrać trzy do dwóch. Martwi nieskuteczność Adeyemiego w tym sezonie. Trochę mnie ona martwi. Tylko trzy trafienia. <clears throat> No ale to cały czas młodzi napastnicy. Liczymy, że się poprawią. Poprawić się też musi nasza sytuacja w grupie, bo jest nie za ciekawa. Na szczęście wygrywamy i nasza sytuacja w grupie się poprawia znacznie dzięki temu zwycięstwu, bo jakbyśmy znowu stracili punkty, byłoby trochę nieciekawie. Z Lille fajnie by było wygrać, tylko że to mecz zero zero. Dobre to niż porażka. No ale P S G odskoczyło na cztery punkty właśnie. Ciężko będzie ich dogonić. Ale cały czas jest szansa. cztery punkty to nie jest tak dużo. Lens. Zobaczymy, tutaj można dać paru rezerwowych, żeby trochę dać pograć. No niestety znowu tracimy punkty, Adeyemi się przełamał, ale co z tego? Jak przegrywamy, znaczy się remisujemy.
No i nie jest ciekawie znowu w tej lidze. Znaczy, no mamy tam drugie miejsce, nie? Więc jest całkiem w porządku, ale P S G pewnie uciekło znowu. Tutaj e, z Dynamem Dinamo Zagrzeb wypadałoby wygrać. Remisujemy dwa dwa. Juric. Niestety Juric nas skarcił nieco. Z tego co widziałem, brakuje nam tu pomocnika. Mamy. Dobra. Taki skład będę chciał powołać. O, ale spadliśmy tutaj przez ten remis. Ale z Montpellierem mam nadzieję, że wygramy już. Wygrywamy dwa do zera. Skrzydłowi załatwiają sprawę. Fajnie. Fajnie, że załatwili sprawę nasi skrzydłowi. Dlaczego się, kolego, nie rozwijasz? Rozwijaj się jak najszybciej. Do tych osiemdziesięciu. Kolejny mecz towarzyski, tym razem z Meksykiem. Tym razem wyjdzie podstawowy skład na ten jeden mecz. Wygrywamy trzy do dwóch. Defensywa nie jest jakaś super mocna. Zastanawiam, czy na przykład Danilo nie zostawić z tyłu. Odiemu pozwolić atakować. Z Kanadą rezerwy trzy trzy Rodrigo dubletem w reprezentacji. Fajna sprawa. Royce. Szybka symulacja. Szybkie zwycięstwo Adeyemi dubletem. Wraca do formy nasz napastnik z Niemiec. Nie by było tu wygrać, albo chociaż zremisować. Przegrywamy na nasze nieszczęście. No i robi się lekki problem. Robi się lekki problem, bo oni chcą, żebyśmy wygrali tą, ten puchar nasz europejski. No i jest nieciekawie, powiem tak, w tej naszej Lidze Europy. Mamy mecz z Malmö. Musimy liczyć na porażkę Dinama Zagrzeb. Inaczej odpadamy. Inaczej odpadamy.
Nie jest to komfortowa sytuacja. Remis w derbowym meczu Olimpików. Niestety trochę sytuacja się skomplikowała w tej lidze Europy. W lidze też przegrywamy. No, rezerwowy skład się nie popisuje ostatnio. Nie popisują się. No i P S G nadskoczyło na dziewięć punktów. Nie jest to dobra informacja, ani miła informacja. Ale tutaj już podstawowy skład, miejmy nadzieję, że pokaże, że wracamy do formy. Skrzydłowy Sulemana i Ademi zapewniają nam zwycięstwo. No, <laughs> grę w lidze konferencji mamy pewną, ale no, to raczej nie zadowala naszych prezesów. Nico daje nam zwycięstwo po ciężkim boju. Ale czy Dinamo przegrało? Czy znowu kolejna europejska kompromitacja? Nie udało nam się awansować. Sporting nam pomógł. Dziękujemy, panie Sporting. Yy, gramy dalej w Lidze Europy. No i trzeba wygrać ten. Trzeba wygrać. Miejmy nadzieję, że jakiś w miarę sensowny rywal nam wpadł. Oczywiście nie, bo Piemonte Calcio. Super. Też chyba lepiej było spaść do tej ligi konferencji. Strata punktów jeszcze w lidze. To nam było potrzebne. Tego nam było trzeba. Na pewno. No mamy pecha w tych pucharach. I też mam, nie mamy doświadczonego składu na te europejskie puchary. Trzeba sobie to powiedzieć. Uda się wygrać z A S Monaco. Wygrywamy pewnie dwa do zera. I czeka nas przerwa teraz. Zimowa. Więc myślę, że możemy kończyć ten. Ja wam bardzo dziękuję za ten. Wam się oczywiście podobał. Lajka, suba. I do zobaczenia w następnym. Cześć.